Boro również wytrzymał z dziesięcioma. Czy będzie cięższym rywalem Sobierajskim niż dziesięciu? Przekonajmy się.
Spodziewałem się, że Boro wystartuje do przodu, że będzie szybciutko dążył do skrócenia dystansu, bo ta walka w długim dystansie, kiedy rekordzista naprawdę ma lepsze warunki, finalnie powiedzmy na papierze lepiej boksuje, no ale zobaczymy faktycznie, jak ta strategia będzie przebiegać za chwilę.
Widzimy trzecie kopnięcie od Wojtka, ale on kopał pająka tylko po to, żeby go do tego przyzwyczaić, a potem, żeby zacząć bić pięściami. Czwarte kopnięcie i wydaje mi się, że to jest tylko przygotowanie Rafała pod to, żeby zaraz uderzyć go górą.
Tylko i aż, bo właściwie to nawet nie jest stricte kopnięcie low kick, jest to bardziej kopnięcie calf kick na łydkę, które naprawdę potrafi być bardzo nieprzyjemne. Jak ja to lubię mówić, kropla, kropla drąży skałę i zobaczymy, jak sobie Boro za chwileczkę poradzi z taką, z tego typu urazem.
Widzieliśmy już piąty raz i od razu długi prawy.
No ja właśnie myślałem, że będzie odwrotnie, że to Boro zacznie okopywać e, nogi, aby właśnie słabiej się poruszał, a jest zupełnie odwrotnie.
Wojtek ma ten swój firmowy lewy sierpowy, który jest niewidoczny dla oka, jeżeli patrzymy na pojedynek, ale bardzo go czuć, kiedy jest się jego rywalem. Właśnie przed chwilą go zadał.
I biorę pod uwagę, że faktycznie on swojego rywala chce przyzwyczaić. Na razie faktycznie zadaje tylko kopnięcia na łydkę, tylko po to, żeby za chwileczkę skorzystać z innej techniki. Tak jak podobnie bije kilkukrotnie już prawy na dół i biorę pod uwagę, że chce swojego rywala po to przygotować i zaskoczyć ciosem na górę, który może być kończący.
Ten pojedynek na razie nie układa się po myśli Boro. Teraz spróbował obrotówkę na brzuch, natomiast on musi zacząć walczyć i wydaje mi się, że przy takim, przy takim tak naprawdę układzie sił zaraz wejdzie po nogi dokładnie, ale no zobaczmy, jak szybko to wybronił Wojtek.
No właśnie.
Jak to mówią, jak to mówią, nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz. Także zobaczymy, jak ta walka potoczy się dalej, ale faktycznie na razie przewagę zyskuje coraz wyraźniejszą rekordzista.
No tutaj w takiej płaszczyźnie mentalnej już widać, że przewagę zdobył rekordzista, że to on dominuje ten pojedynek, on wywiera presję, on kontroluje dystans. No i tutaj widzieliśmy już taka próba wejścia w nogi, ale taka rozpaczliwa.
On przed, przede wszystkim narzucił swój styl walki, także naprawdę walka się układa finalnie pod, pod jego dyktando.
Dziewiąte, dziesiąte.
No zobacz.
I to dziesiąte kopnięcie na łydkę. Naprawdę nie walczy się łatwo po tylu otrzymanych uderzeniach.
I tak, właściwie patrząc tu się bardzo blisko oktagonu, widzimy, że to łydka już jest delikatnie zaczerwieniona, albo właśnie nawet nie delikatnie.
Kopnięcia. Bardzo.
I nawet mam wrażenie, że Boro zaczyna mieć pomalutku problemy z poruszaniem się, także te wszystkie wejścia w parter mogą być coraz mniej dynamiczne, a to obróci się przeciwko niemu.
Wydaje mi się, że przy tylu otrzymanych uderzeniach trzeba wchodzić w nogi, bo potem z tak obolałą łydką będzie coraz ciężej, a rekordzista idzie do przodu.
To chciałem powiedzieć, że właściwie dla niego jego zadaniem jest niejako zaryzykować, skrócić dystans, ale właściwie oprócz jednej próby tak naprawdę nic więcej się nie wydarzyło.
Teraz próbował dwoma uderzeniami, ale raczej nie trafił.
Raczej nie trafił i ja myślę, że ta walka coraz, coraz bardziej idzie w kierunku... E, o, proszę, jaka piękna kontra.
Piękny podbródkowy. Tych uderzeń naprawdę, kiedy stoisz naprzeciwko Wojtka, nie widać.
No właśnie, Wojtek wszystkie te akcje Boro tłumi w zarodku. Tam nie widać, żeby dał szansę rozwinąć się rywalowi.
Widać to było po Grześku.
Uważam, uważam, że naprawdę również Wojtek sobie bardzo dobrze pilnuje tego dystansu, jest gotowy pracować na wstecznym, więc uważam, że dużo lepszym rozwiąza- rozwiązaniem dla Bora byłoby wejść w tempo. Kiedy rekordzista na niego ruszy, to w tym momencie właśnie spróbować złapać go w tempo, kiedy obydwoje ruszą do przodu.
Bardzo duży spokój u Wojtka, duża elektryczność u Bora.
Tutaj mo można by było, bo taktyk jest wiele, na przykład y, pójść tak zwanym Imanari roll, czyli od razu do nóg.
Dokładnie.
Tylko pytanie, czy on to potrafi.
Uuu. Dobrze nastawiony celownik Wojtka naprawdę zaczyna trafiać coraz bardziej celnie i biorę pod uwagę, że ta taktyka związana z niskimi kopnięciami również ma służyć pod to, żeby nie dać się obalić. Jeśli zaryzykowałby jakimś middle kickiem, high kickiem, podniesioną nogą wyżej, to faktycznie mogłoby szybciutko przenieść się do parteru.
Natomiast co ważne, Boro ma duży charakter i nie sądzę, by poddał się w tym starciu. On cały czas próbuje, czekamy na jakąś szarżę z jego strony, bo to może zagrozić. On sporo waży, dziewięćdziesiąt dwa kilogramy, tylko trzeba tę szarżę najpierw wykonać.
To chciałem dokładnie powiedzieć, że...
Ja tutaj,
A tutaj bardzo ładny lewy sierpowy poprawiony prawym prostym.
ja tu właśnie przyglądam się Wojtkowi, jak on pracuje w tym dystansie i proszę zobaczyć, bo tak zawodnicy grapplingu robią, że bokser musi dosyć blisko podejść. Zawsze ta noga powinna iść.
Ale prawy!
Uuu, dobry prawy, naprawdę.
A no właśnie, a Wojtek nie dosuwa tych nóg. On ręce rzuca daleko, te nogi są zbyt daleko, aby właśnie móc je uchwycić.
Naprawdę bardzo ciężko jest niedzielnym kibicom zauważyć, dlaczego tak ludzie boją się podchodzić do Wojtka, natomiast ten lewy sierpowy robi niesamowitą robotę. On ciągle spada w okolice skroni i ciężko jest skracać dystans w momencie, kiedy nawet otrzymując uderzenie, Wojtek za każdym razem oddaje tym lewym sierpem.
Ja często powtarzam, żeby zawodnik, aby skrócić dystans, to powinien zrobić to w sposób aktywny, albo z ciosami, albo z unikami. Boro momentami faktycznie robi rotację w jedną, w drugą stronę, zbliża się, zbliża się do swojego rywala. Wtedy głowa, pracując jako ten ruchomy punkt, jest trochę cięższa do trafienia, ale robi to zbyt rzadko. Właściwie oddał walkę, prze, przejął inicjatywę Wojtek w stu procentach na chwilę obecną.
Tylko pytanie jest takie, dlaczego Boro nie obala?
Uuu.
Dlaczego Boro spróbował tego tylko raz?
No dlatego, że widzi, że nawet nie ma szans się, żeby zbliżyć, nie? Tam widać było, że ta akcja była zduszona w samym zarodku.
Ale taka jest prawda, że dopóki czegokolwiek nie zmieni, to jest skazany na porażkę. On powinien sobie dać szansę, zaryzykować faktycznie. Nawet jeśli to obalenie się nie uda, próbujmy raz, drugi, jeśli nie trzeci, to może piąty i może w końcu faktycznie konsekwentnie do, do celu.
Boro ma naprawdę duży doping, słyszymy jego kibiców.
Ja na przykład poszedłbym o zakład, że Szuli doszedłby do Wojtka.
To chciałem powiedzieć, właściwie nawet taka chaotyczna akcja bokserska, niekoniecznie żeby trafić, ale tylko po to, albo aż po to, żeby skrócić dystans, faktycznie można nawet docisnąć do, do siatki, no i tam przejść już do elementów zapaśniczych czy też parterowych.
Tak. No, mamy tylko jednego suwerena.
Oj, i widać było, że zabolała teraz łydka.
Ta łydka już bodajże tutaj od tak minuty już widzę bardzo boli.
Jedna, ostatnia runda, ostatnia szansa dla Bora.
Ja myślę, że Boro naprawdę powinien chociaż raz porządnie spróbować zapaśniczo przewrócić rywala.
A ja znowu myślę, że tutaj e, Wojtek będzie chciał pokazać e, no właśnie coś efektownego i być może zakończyć tą walkę przed czasem.
Uważam przede wszystkim, że dla Bora taktyka wyprowadzenia dwóch, trzech ciosów, na które Wojtek się świetnie cofa, dużo widzi, jest za, jest za krótka. Trze-, drugi, trzeci cios nie wejdzie, czwarty, piąty, szósty ma prawo wejść, ale przede wszystkim, powtórzę się, skrócić dystans i umożliwić mu obalenie.
Bardzo ładne kopnięcie.
Tutaj jeszcze miałoby znaczenie, jest takie, taka taktyka hand fighting, to rzadko się widzi, na przykład Daniel Cormier często to robi, kiedy zawodnicy są bardzo wysocy, z długim zasięgiem, właśnie mo- można to stosować. Natomiast, o, i mamy wreszcie.
I teraz! Pięknie obronione przez Wojtka Sobierajskiego. Jeszcze zdzielił kilkoma uderzeniami głowę przeciwnika. I kolejne.
Czyli pokazał, że na, mimo wszystko jest cały czas czujny. Faktycznie on dalej y, prowadzi walkę pod swoje dyktando, ale jest na tyle czujny, że wie, żeby nie popełnić tego błędu, który tak naprawdę mógłby przekreślić jego, jego zwycięstwo.
Czyli Boro dalej musi próbować pięściarsko, dalej musi próbować kopnięciami. Ale znowu próbował dojść, ale nawet nie jest w stanie zbliżyć się do tego, żeby w ogóle być blisko sfinalizowania obalenia.
No właśnie, jak to działa psychicznie, tak? Kiedy w tej płaszczyźnie stójkowej nie możemy nic zrobić, jesteśmy demolowani, a tutaj jeszcze to, co ma być naszym atutem, też nie jest naszym atutem.
Dodatkowo rywal nie trzyma gardy, bije z biodra. Tomku, ty ostatnio powiedziałeś, że ewentualna walka z tobą to byłyby zdecydowanie za wysokie progi. Czy dzisiaj też wyjdziesz z podobnego założenia?
No, dalej trzyma się swojego, tak. <laughs>
Czy Wojtek Sobierajski jeszcze przyspieszy tempo na koniec starcia? Przyspieszamy, krzyczy jego narożnik.
No ja myślę, że tutaj jedyną już opcją zostaje to, co zawodnicy M M A często robią.
I zobaczmy, czy wybroni?
Pięknie.
Tak, wybronił.
Ale właściwie stało się to, co cały czas podpowiadam do Bora, że faktycznie szedł w tempo. W momencie, kiedy Wojtek na niego ruszył serią ciosów, to jest najlepszy, żeby nie powiedzieć w tym momencie jedyny moment na to, żeby spróbować go obalić, ale na pewno nie kopnięciem frontalnym na biegu wstecznym, bo to nie ma szans prawobytu. I skoro, skoro mówiliśmy o tym, że to Boro ma szukać cały czas obaleń, to ja pytam, dlaczego przez dziewięćdziesiąt procent walki on cały czas ucieka do tyłu, cofa się, robi swojemu rywalowi miejsce na zadawanie kolejnych ciosów i tak naprawdę nie ma na to żadnego pomysłu.
Wydaje mi się, że to głównie dlatego, że Sobierajski ma taką kondycję, że rywale Bora byliby w tym momencie na tym samym etapie zmęczenia, co on. Natomiast Wojtek wygląda, no jakby w ogóle się jeszcze nie zmęczył.
Ja myślę, że po prostu on nie czuje tego miejsca wolnego, gdzie mógłby wejść. Ja się zgodzę, że najlepiej jest wtedy, kiedy rywal się do nas zbliża, bo nie musimy...
Piękna akcja!
Uj, uj,
Czy skończy Bora?
Tak.
Ale nie, Rafał Borkowski jest bardzo, ale to bardzo twardy i trzeba mu to oddać.
Aj, pięknie.
uj.
Werdykt.
Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów Wojciech Rekordzista So.